Witam spod sklepu, wracam akurat już solóweczką, no śmieszną renówką. Teraz wam to pokażę. Tu jest takie rondo. Tam panowie ze Straży Miejskiej działają, zakładają blokadę. Teraz tak. Tutaj ja muszę się wbić w ten łuk. Tylko teraz pytanie, czy ja tu się wyrobię. O nie, jest dużo miejsca, spokojnie. O, tutaj się muszę wbić. Taki wjazd i taki wyjazd. Tak śmiesznie, trochę ciężko za pierwszym razem, jak tutaj przyjechałem, to było mi trafić, kurde, bo nawigacja zupełnie pokazywała tak jakby wjazd zupełnie z innej strony, a jest wjazd z innej. Także takim tutaj chodniczkiem osiedlowym trzeba wjechać i wbić się tam właśnie w ten łuk śmieszny. Ale już wracamy. Godzina 12 na magazyn, kilka zwrotów i na dziś to koniec.